Zwracam się z uprzejmą prośbą o zwrócenie wolności mojemu bratu, Wojciechowi Poleskiemu, synowi Piotra i Anieli, wnukowi Jana.
Ty, partyzant. Mów, gdzie reszta twojego oddziału.
Na pewno zaszła jakaś pomyłka. Może został pomylony z kimś innym. Może gdzieś po lasach biega jakiś inny Wojciech Poleski, bandyta, który może zrobić komuś krzywdę.
Tylko od ciebie zależy, kiedy przestanę.
Chciałabym chociaż wiedzieć, o co jest oskarżony. Jaki paragraf rzekomo naruszył i kto go będzie bronił. Przecież każdy z nas zasługuje na uczciwy proces. Mój brat tyle zrobił dla naszego kraju. W 1939 pomagał wywieźć polskie złoto. W 1940 brał udział w kampanii francuskiej. Dostał za to Ordre de la Libération. Później brał udział w bitwie o Anglię. No i został cichociemnym. Wylądował w Polsce, działał w AK, walczył w Powstaniu Warszawskim.
Na te bycie w AK to byśmy jeszcze przymknęli oko. Ale partyzantka napady na władzę ludową.
Załączam zdjęcie jego jedynego dziecka Stasia. Proszę nie pozwolić, by Staś stał się sierotą. Błagam pana.
Słuchaj, Leśny, to nie będzie trwało w nieskończoność. Ty mówisz coś, czy się żegnamy?
Nie. Niech żyje wolna Polska.